Tadam! Siema wszystkim. Witam bardzo serdecznie. Powiem Wam szczerze, normalnie jestem w ciężkim szoku, że aż tyle zgłoszeń przyszło i większość, bo nawet 90% w prawidłowej postaci i tak dalej. No i wyniki też są, kurde, dosyć ciekawe. Nawet nie wiedziałem, że ktoś tak blisko potrafia. A więc tak, trzy osoby, które zwyciężyły. Miejsce trzecie i 50 czeków S4 wędruje na S4 do gracza o niku Smandziorek, która, bo z tego co kojarzę, to chyba dziewczyna jest, która pomyliła się tylko i wyłącznie o 93 km. Drugie miejsce i 100 czeków otrzymuje leci na S2 do gracza 111 Andrzejek 111, który się rypnął jedynie o 33 km. No i miejsce pierwsze, 200 czeków, gratuluję, leci na S4 do gracza o niku Damian KT, który się pomylił jedynie o 21 km. No stary, nie wiem jak ty żeś to zrobił. Jeszcze zaraz będą coś tam jakieś kurde gadania, że może do ciebie dzwoniłem, jak cię nawet chłopie nie znam. <laughs> Ale bynajmniej bardzo ci gratuluję, strzeliłeś prawie niesamowicie dokładnie. A dokładna odpowiedź zaraz jeszcze dla tych, którzy chcą sprawdzić, jak to wyglądało i tak dalej. Będzie zaraz zamieszczony drugi filmik, który właśnie nagrałem w trakcie jazdy z aktualnym przebiegiem. Także gratuluję Wam bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że konkurs się podobał i no nie będzie jakichś tam, rozumiecie, jakichś tam kurczę niesnasek i w tym podobne. I zmotywujecie mnie i mnie i Konrada oczywiście do dalszego organizowania takich konkursów. Także bardzo serdecznie Was pozdrawiam. Dzięki wszystkim za udział w konkursie. No i do następnego razu. Hej!